Witamy w kolejnym dniu 23. Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom, podczas którego przedstawiamy książki nagrodzone w szóstej edycji Konkursu Literackiego imienia Astrid Lindgren. Jest z nami pani Beata Majchrzak, autorka pełnej kosmicznych przygód, książki o smoczku, piekarzu i kosmicie bez stażu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Bardzo gratuluję nagrody. To nie pierwsza nagroda. Wzięłam, nie pierwsza pani nagroda w konkursie.
Tak.
Wzięłam też opowieść o błękitnym psie, czyli o rzeczach trudnych dla dzieci. To w trzecim konkursie, w tej samej grupie wiekowej 0 do 6.
Zgadza się.
Książka, która jest naprawdę książką potrzebną, która powinna być na półce każdego dziecka i koniecznie obok piekarza, smoczka, kosmity, pani Pelagii, no, maleńkiej sosenki, którą tu Państwo widzicie, owego wysokiego, szczupłego, stoi tutaj kosmita. Bo nie polecimy w kosmos, nie. Ale za to w małym miasteczku, gdzie mieszka wyjątkowy piekarz, piekarz, który myśli przede wszystkim o swoich klientach, ma złote serce i kiedy pewnego dnia, kiedy go poznajemy, psuje mu się piec, to on przede wszystkim martwi się, że wszyscy nie będą mieli bułeczek. No i jak? Jak to? Co to będzie w miasteczku? Właściwie nie myśli o sobie. Wyrusza swoim samochodem po pomoc do majstra buławy i co? I psuje mu się samochód. Ale tak musiało być.
No niestety, <clears throat> jak pech to pech, ale pech prowadzi do rzeczy też dobrych. Otóż pan Pietrucha, piekarz o złotym sercu, rzeczywiście ulubieniec całego miasteczka, <clears throat> dzięki temu spotyka naszego niezwykłego bohatera.
I to przemienia jego życie, tak samo jak malutkiego bohatera, <laughs> który zjawił się z bardzo dalekich krain. Czy możemy przeczytać fragment książki?
Bardzo proszę, zaczynający się od pięknych słów. Dlaczego przecieka?
Dlaczego przeciekasz? Dlaczego przeciekasz? Usłyszał nagle. Kto to? Kto tu jest? Zapytał głośno, siląc się na jak najgroźniejszy ton. Nie chciał pokazać po sobie strachu, ale trząsł się tak, że kolana stukały mu o siebie jak kamyczki w woreczku. Ja? <clears throat> A kto ma być? Odparł ten sam głos. W tym momencie pan Pietrucha uświadomił sobie, że jest to głos dziecka. Chrząknął, <clears throat> żeby dodać sobie odwagi, odwrócił się i... Trach! Nadepnął na okulary, które pękły z trzaskiem. Och, zawołał z rozpaczą. Bez okularów prawie nic nie widział. Co się martwisz? Powiedział głosik wesoło. Przecież to tylko drugie oczy, masz jeszcze inne. Co? Pan Pietrucha był tak zdezorientowany, że nie rozumiał. Mrugał bezradnie przez dłuższą chwilę, próbując odnaleźć się w tej dziwnej sytuacji. Drugie oczy, co to niby miało znaczyć? A, chodzi ci o okulary, olśniło go wreszcie. To nie są drugie oczy, one tylko pomagają mi dobrze widzieć. A czemu przeciekasz? Dopytywał dalej głosik. Wydawał się przyjazny i pogodny. Słychać w nim było ciekawość i troskę. Przeciekam? Pan Pietrucha się zdumiał. Jak to przeciekam? A, chodzi ci pewnie o łzy. To <clears throat> tego, <clears throat> tamtego. Piekarz był bardzo zakłopotany. Nie pamiętał, kiedy płakał po raz ostatni i wstydził się, że ktoś widzi go w takim stanie i to w dodatku dziecko. Usłyszał drobne kroki. Mrużył oczy, chcąc coś zobaczyć wyraźniej, ale niestety bez okularów nie było to możliwe. Ujrzał jedynie rozmazany zarys jakiejś postaci, niewysokiej, dość zaokrąglonej. No cóż, pomyślał sobie pan Pietrucha, w dzisiejszych czasach dzieci jedzą za dużo słodyczy. Nic więc dziwnego, że czasami są zbyt pulchne, niestety. O, nie bój się, pomogę ci, zabiorę cię do domu. Tylko jak my się stąd wydostaniemy? Samochód nie działa, wszędzie tak daleko, jak damy radę dojść? A masz dzwoniące pudełko? Zapytał dziecięcy głosik. Pan Pietrucha chrząknął, lekko poirytowany. Zaczynał mieć dość tych zagadek. Nie umiał rozmawiać z dziećmi, ale zdawał sobie sprawę, że takie maluchy nie wiedzą jeszcze wszystkiego. Westchnął więc i powtórzył, starając się jednocześnie zachować cierpliwość i odgadnąć, co mały miał na myśli. Dzwoniące pudełko, dzwoniące pudełko. No tak, komórka. Jak sam mógł na to nie wpaść? Wyciągnął z kieszeni telefon. Jest. Numer do radiotaksi. Pan Pietrucha odetchnął z ulgą. Był uratowany, przynajmniej chwilowo. Wróci do domu, a potem pomyśli, co zrobić z piecem.
Kiedy czekali na przyjazd taksówki, pan Pietrucha próbował wyciągnąć z malucha jakieś informacje. No więc, <clears throat> gdzie mieszkasz, chłopczyku? A daleko, daleko, oznajmił radośnie malec. A gdzie są twoi rodzice, mama i tata? Daleko, daleko. A co ty tu robisz sam po nocy, jak palec? Zgubiłeś się? Oj tak, westchnął maluch głośno, zgubiłem się, jak byłem daleko, daleko. No i tak się właśnie to zaczyna ich spotkanie, które potem przerodzi się w całkiem ciekawą historię.
Tak, okaże się, że najwspanialszym piecem może być owo małe dziecko, które okaże się smoczkiem i które potrafi do
Dokładnie.
bułeczki zrobić takie bardziej jeszcze przypieczone albo mniej, w zależności od tego, jak kto lubi. Jeśli sądzicie, że to koniec bajki, to nie, to dopiero początek.
Dopiero, zgadza się.
Początek bajki, w którym jeszcze smoczek trafi do pani Pelagii, która wyszkoliła całe miasto, bo jest nauczycielką, wie oczywiście wszystko i wszystkimi rządzi. I trafi do przeuroczej Sosenki, bo to jest o smoczku, piekarzu, kosmicie bez stażu, ale i Sosence. To bardzo piękny, wzruszający fragment, bo ta bajka z tej przeradosnej będzie cały czas radosna, cały czas optymistyczna, ale będzie poruszała, tak jak Niebieski Pies, coraz poważniejsze tematy. Aż poważny bardzo temat ekologiczny, bo śmieci to też kosmiczny problem, prawda?
Tak, i tutaj się cieszę właśnie, smoki okazały się niezwykle pomocne. Zresztą smoki nie są przypadkowym bohaterem tej bajki. Tak jak mówię, chyba każdy lubi smoki, prawda? Te bajki, które mamy w naszej literaturze. Dzieci kochają czytać o smokach.
Skąd smocze inspiracje?
Smocza inspiracja nieprzypadkowa. Smoki są bardzo cudownymi postaciami z bajek. Myślę, że każde dziecko je zna. Stąd też tak kochamy dinozaury, prawda? Wszystkie małe dzieci chyba je lubią, się nimi interesują. Mogą budzić na początku strach, ale jak je się oswoi i jak je się pozna, to się okazuje, że nie są takie straszne. Podobnie było tutaj. Smoki, które miały pewne problemy z soplonami, tajemniczy soplonowie, istoty z innej planety, a które, jak się okazało, mogą współpracować, mogą sobie nawzajem dać coś dobrego. Smoki, które okazały się doskonałymi spalarkami śmieci, a więc mamy takie smoki ekologiczne, <laughs> bardzo przyjazne i pomocne. Więc okazuje się, że nawet tam, gdzie początkowo nie widzimy nic dla nas korzystnego, po chwili zastanowienia możemy jednak tak stworzyć coś, co będzie dla każdego dobre. Także mam nadzieję, że taki dokładnie przekaz dzieci odbiorą z tej książki.
A pani tę książkę pisze tak, że cały czas zwraca się do dzieci. Na zasadzie, wy już pewnie wiecie, co będzie dalej, albo a chcielibyście się dowiedzieć. Ta książka nie pozwala się odłożyć, bo kiedy kończy się dobranoc, musi czekać, a tu może czytać następny rozdział i tak znajduje się na samym końcu książki, gdzie znowu pani zwraca się do nas, do ludzi, ale to jest już bardzo poważne wezwanie, żebyśmy byli tacy jak bohaterowie tej książki, jak piekarz o złotym sercu, który dba o wszystkich i potem ci wszyscy ludzie też pomagają. Jeśli się pali, to nie u kogoś, tylko u pana piekarza się pali, prawda? Jak chora Sosenka, jak pani Pelagia, która też okaże się, ho, ho, i ile tajemnic w sobie nosi pani Pelagia. I właśnie to mi się bardzo podobało, że pani w pewnym momencie mówi, ale zobaczcie, możecie też tak robić, a dosłownie brzmi to tak: wstańcie z kanapy i działajcie. Rozejrzyjcie się a na pewno zobaczycie wiele istot potrzebujących waszej opieki i dobrego serca.
Dokładnie tak.
I pamiętajcie, nie tylko smoki i kosmici wymagają pomocy. Zacznijcie od ludzi.
Zwracam się do czytelników, do dzieci, a mają czuć się współbohaterami tej książki. Dokładnie tak, mają się czuć włączeni w to wszystko. Myślę, że ta konwencja takiego lekkiego kryminału będzie podobała się dzieciom i rodzicom, ci faceci w czerni, których rodzice natychmiast rozpoznają, o co chodzi, prawda? Kosmici, połączenie kryminału science fiction z baśniami, <clears throat> jakimiś bajkami, to może być dla dzieci atrakcyjne. Ale przede wszystkim zależało mi na tym, żeby poczuli się, że to nie jest tylko książka, którą można przeczytać dla rozrywki, odłożyć i zapomnieć. Niech też ma dla nich pewien wymiar, taki właśnie, żeby zauważyli kogoś obok siebie. A Sosenka też nie jest bohaterką przypadkową. A wiemy, że coś jej dolega, wiemy, że jest troszeczkę chora, że musi być jakiś czas w szpitalu. Specjalnie nie piszę dokładnie, co jej dolega. A jest takim dzieckiem, które może reprezentować każde dziecko z jakimś problemem, tak, czy zdrowotnym, czy wszelkim innym, który je obciąża, a żeby poczuły się ważne, żeby poczuły się, że mają taką moc sprawczą i one też mogą zmienić świat, tak, swoim zachowaniem. Także te zwroty do czytelnika są absolutnie zamierzone. Dzieci, mam nadzieję, po tej książce może rzeczywiście zauważą kogoś obok siebie, kto wymaga pomocy i to będzie zmiana świata dla tej osoby przecież, tak?
Więc takie malutkie rzeczy.
Takiej, prawda, takiej codziennej uważności, codziennego patrzenia na innych,
Tak, tak, dokładnie, tak.
bycia dobrym. To są dobre, bardzo dobre postaci, które pokazują nie pseudo-dobroć, nie udawaną, tylko prawdziwą, właśnie taką szczerą, ze szczerego serca okazaną komuś troskę. Troskę wręcz, tak.
Dokładnie. I to też pokazuje, że nie trzeba czekać na rzeczy wielkie. Właśnie nie czekamy na kosmitów ani na smoki, <laughs> bo ich nigdy nie możemy zobaczyć, ale zobaczmy tych, którzy są wokół nas rzeczywiście. Drobne rzeczy, które zmienią całe nasze otoczenie na lepsze.
Ale podoba mi się to też, już pewnie kończąc rozmowę niestety, podoba mi się też to, że ci kosmici nie przyjeżdżają, nie przylatują raz jacyś nadzwyczaj mądrzy. Nie ma w ogóle żadnego znaczenia, jak dokładnie wyglądają. Ważne jest, że my coś umiemy i oni coś umieją. My będziemy sobie palić śmieci i przestaniemy myśleć o oceanach wypełnionych śmieciami. Natomiast oni będą mieli no niesamowity polski wynalazek.
Skarpetki.
Skarpety.
Cudowne, kolorowe, wełniane skarpetki. Tak jest, dokładnie.
Tak.
<laughs> Dzięki czemu przestaną tak marznąć na swojej zimowej planecie, a oprócz tego zrobi się tam bardziej kolorowo. Oprócz tego odkryją, że ich nawet lodowa, wydawałoby się pusta planeta może być atrakcją na skalę galaktyczną, jako kurort wypoczynkowy. Dokładnie.
I właśnie to jest to, że my możemy mieć jakiś drobiazg, bo wydaje nam się oczywiste, że robimy skarpety, prawda? A dla kogo innego nasz drobiazg może być skarbem, tak jak dla nich. I to jest tak piękne rozwiązanie, że wszyscy mamy sobie coś do dania, tylko nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawy i warto, tak jak rozmawiali wreszcie, a nie tylko się prześladowali, a nie tylko prześladowali biednego smoczka, to warto nazwać swoje potrzeby, bo może się okazać, że to, co jest naszą potrzebą, dla kogo innego, temu, komu innemu może wręcz zbywać.
Dokładnie.
A kółko robienia skarpet ja natychmiast bym się z przyjemnością zapisała.
<laughs>
<laughs>
Mam nadzieję. Tak, ten klub robienia skarpet na drutach bardzo mi się podobał. W remizie mnóstwo ludzi robiących coś, co lubią, co potem się okazuje jest bezcenne dla kogoś innego. Dokładnie.
To jest fantastyczne i ta pani pogoda i to podobnie jak w Błękitnym Psie, to myślenie, żeby świat był lepszy. On będzie lepszy dzięki naszym dzieciom i też będzie lepszy dzięki temu, że w domu, czytając całą rodziną, bo przecież tak czytamy książki dla dzieci. Książka dla dzieci to jest książka dla całej rodziny, prawda? Bo czyta mama, czyta babcia, czyli trzeba napisać tak, żeby ciekawy był, co dalej i maluch, i jego rodzice.
Tak, dokładnie.
I wtedy no, to warto nawet przedłużyć to wieczorne na przykład wieczorne, choć tak się utarło, prawda, że czytamy wieczorem. Ja z moim synem też czytałam wieczorem <laughs> zawsze.
Dokładnie. Mam nadzieję, że ta książka będzie dokładnie do tego służyła, że tata, mama, dziadek czy babcia chwycą ją, będą czytać na głos swoim kochanym dzieciom i wnukom, a te właśnie zwroty do czytelnika zaangażują w to dzieci, że ta historia taka kryminalna będzie dla każdego ciekawa, ale że będzie także powodem wybuchów śmiechu, bo są tam rzeczywiście kawałki humorystyczne i że cała rodzina w tym znajdzie.
Tak, ilustracja pani Zuzanny Kledzik, świetne ilustracje i dowcipne. Pudełko gadające, gdzie dzwoni się po taksi, szybkie kółka. A tu jak kapitalnie, jak zostawiona jest kartka. Właściwie piekarz aż przeprasza, prawda? I się postara, i że wróci. <laughs>
To jest kochany pan Pietrucha, najkochańszy, dbający o swoje wyroby, o każdego w miasteczku. Tam, gdzie wszyscy się znają, stanowią wspólnotę. Myślę, że to taki był zamiar, taki chciałam stworzyć bohaterów, żeby wykazać, że najważniejsze, to co mamy, to są więzi między nami, że jesteśmy razem.
I możemy sobie wszyscy coś dać, prawda?
Tak, dokładnie o to chodzi.
Sobie coś dać. Bo to jest chrząkający i fukający uch, uch, uch. Przecudowna, książka, naprawdę. Koniecznie. Tu mały bohater tutaj jest, o, bo bez żeby go było trzeba drapać po pleckach, ale nie powiem wam dlaczego.
Nie, trzeba się dowiedzieć potem samemu, dokładnie okaże się i to będzie coś bardzo fajnego. A mi bardzo się podoba też facet w czerni, wysoki, wiotki, chwiejący się niemal, tak?
Tak.
Mówiący specyficznie, <clears throat> dlaczego tak mówi, w pewien sposób też dowiecie się z książki. No i potem jak rozwiąże ten problem i dlaczego był kosmitą bez stażu? O co mu chodziło z tym stażem dokładnie?
No, nawet postanowił zostać bez stażu, to dopiero numer. Ale <laughs> no właśnie.
Znalazł coś lepszego.
Przecudowni bohaterowie, miasteczko, do którego chciałoby się pojechać, a wy w swoich wieczornych lekturach z rodzicami ruszajcie. Wielkie dzięki. Bardzo dziękuję. Cała Polska czyta dzieciom. Beatę Majchrzak.
Dziękuję bardzo, zachęcam wszystkich do lektury. Mam nadzieję, że sprawi radość całej rodzinie i będzie źródłem naprawdę fajnych przeżyć.